Dni i Noce Szczytna to impreza z tradycją. Co roku w ostatni weekend lipca przyciąga fanów sportu, dobrej muzyki, historii i po prostu świetnej zabawy.
Spotykamy się po raz dwudziesty dziewiąty na Dniach i Nocach Szczytna. Jest to swoiste święto dla naszych mieszkańców i ta formuła się nie wyczerpuje. Jest mnóstwo ludzi na koncertach, jest mnóstwo mieszkańców Szczytna, gości, turystów. W tej chwili odbywają się właśnie zawody kulomiotów. Wspaniała atmosfera, wspaniała frekwencja, ludzie się lubią bawić.
Sportowego charakteru Dni i Noce Szczytna nabrały dzięki mitingowi lekkoatletycznemu, w którym udział wziął między innymi Konrad Bukowiecki,
Konrad Bukowiecki!
medalista Mistrzostw Europy w pchnięciu kulą, a prywatnie mieszkaniec Szczytna. Wśród uczestników znalazł się również mistrz Europy Michał Haratyk oraz młody zawodnik Karol Kijewski.
Mamy tutaj Karola Kijewskiego, który, który tak naprawdę rozpoczyna swoją przygodę z, z lekką atletyką, z pchaniem kulą, a, a już, już startował z, z mistrzami, z wicemistrzami Europy na jednym meetingu, także myślę, że to jest wielka sprawa. No i im wcześniej, tym lepiej tak naprawdę. Tym, im wcześniej się zacznie, tym więcej czasu będzie się miało, żeby, żeby po prostu być lepszym i dłużej trenować.
Konrad jest dobrym przykładem, tak? No, zaczął dużo wcześniej, dużo wcześniej zaczął osiągać wyniki, dużo wcześniej go zauważono. Ja zacząłem to w wieku szesnastu lat i tam miałem dwadzieścia cztery czy pięć lat dopiero, gdy, gdy przyszło jakieś szkolenie i tak dalej. Ogólnie fajnie uprawiać jest sport. Reprezentujemy kraj, więc super.
Szczytno jest mocno związane ze sportem. Zostało docenione między innymi przez Polski Związek Piłki Siatkowej i w dwa tysiące dziewiętnastym roku było gospodarzem siatkarskich Mistrzostw Polski Kadetów. Miting lekkoatletyczny podczas Dni i Nocy Szczytna podkreślił, że miasto jest kolebką sportowych talentów i miejscem, gdzie mogą się one rozwijać. Ułatwiać im to będzie szkoła sportowa, która już od przyszłego roku zacznie działać w Szczytnie. Najbardziej uzdolniona młodzież będzie w niej szlifować swoje piłkarskie, siatkarskie, pływackie i lekkoatletyczne talenty.
Przede wszystkim sport uczy pokory, tak? Sport uczy cierpliwości, systematyczności i nie wszyscy muszą być mistrzami, nie wszyscy muszą uzyskiwać fantastyczne wyniki, ale to, że przyjdą, że raz w tygodniu, dwa, trzy, pięć przyjdą na trening, właściwie dotyczy to każdej dyscypliny sportu, nie tylko lekkiej atletyki. To jest naprawdę fantastyczna sprawa dla rodziców, ich pociech.
Oprócz sportowych emocji na mieszkańców i gości czekały stragany, parki rozrywki dla dzieci, wioska rycerska i emocjonujący konkurs łuczników. Zwieńczeniem każdego z trzech dni imprezy były koncerty, podczas których mogliśmy usłyszeć między innymi zespół Żuki.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.